Krzyż papieski. Dlatego też był Jan Paweł II tutaj.
Był tutaj Jan Paweł II.
15 sierpnia, w ogóle 11.11 robili imprezę. Nie na cześć Polaków, na cześć kogo? Marcina. Była impreza, normalna impreza. Oni imprezują na wszystko.
Maltański cud bomby wydarzył się w tym oto sanktuarium Wniebowzięcia Matki Bożej w miasteczku Mosta na Malcie. Koniecznie tam trzeba być.
Żebyście zobaczyli dosłownie krótki filmik. Potrwa 30 sekund. Półtonowa spada bomba i pokazuję w jakim miejscu. Ja skończę się filmik, zapraszam. Będę pilnował. Więc na spokojnie się skończy, potem zobaczymy. Asumpta, SS w ogóle złe słowo, tak? Asumpta, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stamtąd. Tamta jedna, którą zostawili.
Aha.
Odbiła się od fresku Jezusa i spadła obok ambony. Totalnie dziwny kąt. A dlaczego nie tam po lewej stronie? Bo tam woda została już 2 lata, czy tam półtora roku temu i naprawiają tamto. To tutaj spadła bomba. I co jest niesamowite, tam gdzie spadła koło chrzcielnicy, nikogo nie było. Więc kawałek kopuły spadł. Pamiętajcie, że to jest niepodparta kopuła na zasadzie trakcji. Coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. Więc powinna się częściowo posypać. Nie posypała się.